Siemaneczko, słuchajcie. Nagrywaliśmy właśnie tutaj dwie planszówki.
O,
Było to Abelo i Kubuś na grzybobraniu. I skończyliśmy to nagrywać. Chcielibyśmy wam pokazać, jak to się wszystko odbywało.
to było mega męczące.
Mega męczące, racja. Do pierwszej gry, Kubuś na grzybobraniu, graliśmy na taborecie. Plansza jest o wiele większa niż taboret, więc cały czas się gibała. Telefon wisiał tutaj, na tych dwóch recepturkach, które opierają się na dwóch metalowych haczykach, które ledwo się trzymają na tej półeczce. Za drugim razem przy Abelo położyliśmy go tu na klamce od szuflady.
No nieźle.
A jak nagrywaliśmy planszę?
A. O, w ten sposób.
O tak właśnie. Jak możecie zauważyć, tutaj mamy przewieszony krawat przywiązany do szafy sznurówką. Cud, że to się w ogóle nie ześlizgnęło, bo patrz, to jeździ góra i dół. Tutaj mamy zaczepione dwie smycze, na których trzyma się drugi telefon podłączony do przedłużacza, podłączonego do przedłużacza. <laughs> I całość się nagrywa tu na dole.
Oj, oj.
Długo to trwało,
No nie powiem, ale
ale za cenę dwóch odcinków było warto.
było warto. A może nagramy jeszcze jeden? Wybierajcie.
Widzicie, co tu jest, możecie wybrać, w co będziemy grać potem. To będzie mile widziane.
A jeszcze bardziej to... <laughs> Pamiętacie.
Pamiętamy. Dobra, cześć.
Cześć. Już?
No tak. Dobra.
Czekaj, jeszcze raz.